Ale dobra. Ciągle mi tutaj krowy zabijają, no, no patrzcie. Ja tutaj nic nie mogę zrobić, bo nie podejdą bliżej i ciągle mi krowy zabijają, no. Ja nie wiem. No dobra.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Troszkę trzeba tego jednak... W ogóle po co mi ten chmiel? Po co mi te badziewie? Proszę ja was, chmiel, piwo, no niepotrzebne mi jest na dobrą sprawę.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Najznamienitszym władcą.
Dobra. Mamy troszkę żarełka, jak tam on? Ty też masz żarełko? O, ten ma, kurde, dużo, jak to się nazywa?
Twoi sprzymierzeńcy.
E, jabłek, więc...
Wiadomość od szczura. Mój pan wysłał ci towary.
O, wysłał mi, super. He. Teraz by się przydało, żeby troszkę się gościu od, odbudował. Co to tutaj się stało? Uuu. Nie no, nie wierzę w to. Aj, to już, to już, to już pójdzie, tak jest.
Wiadomość od Saladynka. Twoje siły zadały ci kolejne uderzenie. To początek końca, mój przyjacielu.
Dobra, nie pakujaj, syn.
Budynki płoną, ser.
Właśnie widzę, właśnie. Tylko żeby to za daleko nie poszło. Będzie lipa trochę. A nie, nie zadbałem o to wcześniej, no nic. O, uratuj, uratuj go. A, nie uratuję. <laughs> No nic. Dobra, mniejsza o to. Tutaj mogę jeszcze postawić tą jedną, że tak powiem, co to jest w ogóle? To jest kaś z wodą. No dobra, jeszcze jedną kaś. Kaś, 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 kaś. Dobra. Ile mamy tej wszystkiej broni? No dobra, można następną
Budynki płoną, ser.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam broni, ser.
dostawę wojska zrobić, okej. Okej, okej, okej. Jak tam mój sojusznik? Daje radę, daje radę, to trzeba mu przyznać. Niby nie ma wojska dużo, ani takiego mocnego, ale na razie daje radę. Dopóki jeszcze Saladyn go nie zajedzie katapultami, to powinien przez jakiś okres jeszcze wytrzymać. Dobra. U, ładnie tutaj nawalają, no proszę ja was. Damy tutaj jeszcze jedną tą kaś. Tutaj też może. Nie wiem. Dam trochę tych kazi, żeby już się taka więcej sytuacja nie, nie powtórzyła. Okej. Okay. Dobra, mamy troszkę już dosyć sporą dostawę drewna, więc mogę ten zapas sprzedać.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Kamienia tak samo. I dobra, weź się tutaj przegrupujcie na jakieś takie miejsce dosyć wygodne.
Pozdrawiamy cię!
Dobra, okej.
Naprzód!
Okay. Ile mamy a propos ich?
Jesteśmy gotowi!
pięćdziesięciu pięciu, no to jeszcze tak myślę, że dwudziestu pięciu jeszcze się wyrekrutuje i powinno być jak najbardziej okej. A i tutaj mi jedną krowę zniszczył, no.
Dobra, szybko się odbudowałem, nie ma co. Okej. Jak ten? O, ten już, ten już ma ładnie wojska. No szybko nawet mu to idzie, no nie powiem. E, czy on tutaj ma tych miotaczy bomb ogniowych? Coś tam... Nie, to jest to? Nie, chyba nie. Nie, nie, to są łucznicy. No to nie ma na zamku. Tutaj jest jeden gościu. A dobra. Mniejsza o to. Co, już go atakuje znowu? Czy mi się zdaje? Nie, tutaj idą. Dobra, dobra. Spoko. Okej. Teraz, teraz trzeba będzie troszkę e, kasy nazbierać na katapulty oczywiście.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Jesteśmy gotowi!
Ale jeszcze troszkę <laughs>
Potrzeba nam broni, ser.
Mój panie!
wyrekrutuję tych swoich wojaków.
Wykażcie się męstwem!
O, teraz strzelałem, czyli coś bliżej podeszło. Dobrze. Jak najbardziej. No, nie powiem, fortecy to on tutaj nie tworzy. Jakiś taki zamek, nie wiem co to jest w ogóle. Jakiś takiego, ani to zamknięte, ani o. Wszystko na jedną bramę, no. Dobra, nie będę się odzywał, bo ja w ogóle nie mam bramy i w ogóle, no ale no. Taka moja taktyka, że tak powiem, że ja wolę robić takie odcinki muru, niż w ogóle się zagradzać i w ogóle. Bo wtedy wiem, że wróg nie będzie iść z tej strony i z tej strony i obchodzić jakoś to i tego. Tylko tu wejdzie od razu tędy, a co za tym idzie, zanim to dojdzie, to wszystkie siły się skupią na nim, tak na dobrą sprawę i będę do przodu. Proste, nie? No. Też tak uważam. Dobra. Come on, jeszcze tutaj troszkę tych, tych domków.
Jesteśmy gotowi!
O, mamy bardzo dużo tych zbroi. To można trochę sprzedać i kupić za nie jed-, pięć sztuk miecz.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam broni, ser.
Amrak.
Dobra.
Za chwałę!
Tam mam sześciu, tu mam, no to jeszcze jedenastu i będzie ok.
Czekamy na rozkazy!
Będzie taka, że tak powiem, granica akurat. On tutaj zbiera strasznie dużo wojska, nie wiem, czy on to szykuje na mnie, czy, czy, czy na, czy na tego, czy na szczura, ale skubany też coś idzie z ofensywą, no już poczuł, że wiecie, że ma już trochę wojska, no ale co to jest, no jeden, jedna strzała wypalona z łuku przez łucznika, a już nie ma takiego włócznika, że tak powiem, no mi się nawet zrymowało. No dobra. Okej. Sprzedajemy następną dostawę kamienia.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ile mamy tego wszystkiego żelastwa jeszcze?
Jesteśmy gotowi!
Na czterech, no okej.
Potrzeba nam broni, ser.
No mówię, osiemdziesięciu i będzie okej. osiemdziesięciu to jest akurat taka granica, która by mnie zada-, zadowalała w ilości tego wojska, więc Patrzcie, idzie odważny. Nie wiem, co on tu zrobi, nawet chyba nie dojdzie do muru. Ale, no nie wiem, popatrzymy sobie. Patrzcie, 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 patrzcie. No mówię, no nie dojdzie do muru. Nie wiem, po co on to robi.
Twoja popularność spada.
To ja bym na jego miejscu tylko i wyłącznie zostawił sobie to wojsko na defensywę, a zlikwidowanie tylko Saladyna zostawił mnie. U, kurczę, a ja już nie mam tego jedzonka.
Sprzymierzeńcy.
O, wysłał mi, o, spoko.
Wiadomość od szczura. Mój pan wysłał ci towary.
Spoko, spoko, dzięki, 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 dziom. Okej. Ile mamy tutaj tego wojska?
Żyję, aby ci służyć.
Jeszcze z siedmiu, no dobra. Czyli można sobie dokupić troszkę e, mieczy. Tak, tak.
Jesteśmy
Potrzeba
No i
gotowi.
nam broni, ser.
cztery. No i okej. Tylko teraz weź y, zaraz y, mniej kasę
Wykażcie się męstwem.
Nasze zapasy złota stale rosną.
na, y, na tego.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Na katapulty. No to jednak nie będzie takie hop siup.
Wiadomość od szczura. Mój pan wysłał ci towary.
Dobry, dobry, bo kurczę, jabłka mi daje. O, troszkę tutaj wojska ma, nie powiem, nie powiem. Mam nadzieję, że to wojsko wyślę na szczura i ja za ten czas, co jego wojsko będzie poza zamkiem Saladyna, zaatakuję go od tej strony. Tak o. Mam plan, żeby zniszczyć mu e, tą wieżę i tą dużą bramę i wejść od razu, wiecie, wojskami tutaj mu na zamek i go zabić. O, ale mam kamienia. Uhuhu.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
No wiem.
Jesteśmy gotowi.
Dobra, jeszcze dwóch.
Co rozkażesz? Za chwałę!
Idzie dwóch, a tutaj mamy... No to jeszcze jeden, no musi być osiemdziesiąt równiutko.
Pozdrawiamy cię.
Musi. O, idzie akurat z mieczem, ten, ty, ten miecz będzie ostatni. To jest. O, super.
Jesteśmy gotowi! Jesteśmy gotowi!
Super, hiper.
Naprzód!
Co, zbiera trochę wojska, nie? No bez kitu. Wszystko tutaj tymi, że tak powiem, uliczkami miasta jeżdżą mu te łucznicy na koniach. No jak widać, sojusznik się nas trzyma, dopó- dopóki nie zaatakuje go Saladyn. No ale mam nadzieję, że to jeszcze trochę potrwa. Bo jeszcze sam nie mam katapult i w ogóle, i w ogóle.
Wasza łaskawość?
Dobra, ale już widzę, że chyba by można było zacząć.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Wiecie, na pałę zaznaczam tych inżynierów, najwyżej jak w jakiejś tam katapulcie zabraknie, no to dostawię, co za problem.
Buduję sprzęt oblężniczy. Narzędzia. Buduję sprzęt oblężniczy. Daj nam zadanie. Buduję sprzęt oblężniczy. Możemy pomóc? Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra.
Wasza łaskawość?
Co, tutaj nie ma? Tutaj też nie ma?
Trzeba coś zbudować?
Dobra, nie ma, okej. Dobra, posprzedajemy ten kamień i mamy na następną katapultę.
Nie masz wystarczającej ilości. Co mamy zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy.
No i bardzo mnie to cieszy. E, dobra. Ci już tutaj dostają łomoty od naszych, okej. Ten zbiera wojsko, dobra. Ten też tutaj coś. O, akurat atak odpiera. No, ma trochę tego wojska. Na jego miejscu to szczerze wam powiem, mając takie wojsko, yy, wykopałbym chyba fosę. Wtedy by miały wała te oddziały Saladyna w postaci łuczników na koniach. To nie, nie taką tą fosę od razu przy murach, tylko trochę tak dalej. No w ogóle, gdybym ja był szczurem, to...
Mój panie!
Dobra, jest osiemdziesiąt, jest osiemdziesiąt, okej.
Przygotowaliśmy narzędzia.
Ta jest, budować.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Ta jest. Dobra, posprzedajemy trochę kamienia i mamy znowu na następną katapultię.
Tak mam zadanie. Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra. No dajcie mi jeszcze kas na jedną katapultę. No ja nie uzbieram tak. Dobra, synek, daj mi troszkę jabłek.
Wiadomość od szczura.
Dzięki.
Mój pan wysłał ci towary.
Szkoda, że, że, że sam szczur tego nie mówi, tylko właśnie ten gościu, nie? Taki pomocnik jego. O, pięknie, katapultę rozwalili. Mm, zawsze to sto pięćdziesiąt złota w plecy u Saladyna. Dobra. O, ma tu wojska, no. Ja tylko czekam, aż zaatakuje tego. Yy, szczura. On chyba nastąpi po tym ataku, jak zabije e, tych, tych włóczników. No nie wiem, no wydaje mi się, że już ma odpowiednią ilość wojska, żeby go zabić. E, czekajcie, jak się tu patrzyło. O właśnie. O, mało ma kasy. Ty, ile ma szczur kas, ludzie, ja na jego... Dlaczego on w ogóle nie kupuje nic? Gdybym ja miał tyle kasy, to chłop, chłop.
Jak możemy pomóc? Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra, super. Ile mamy tego? dziesięć. No tak jak chciałem, okej.
Katapulta uruchomiona.
Podjedźcie mi tutaj, proszę ja was. E, no nie no, ja będę czekał po prostu, aż Saladyn nie zaatakuje szczura, bo no nie ma co się, wiecie, na chama wciskać tutaj, jak on ma bardzo dobrze ob- obstawiony ten zamek. Więc ja poczekam. Mi się nie śpieszy. No a za ten czas mogę oczywiście powiększyć swój oddział mieczników.
Czekamy na rozkazy, sir.
O, patrzcie jak podeszli elegancko. Patrzcie, patrzcie, patrzcie jak dostają wciry. Zobaczcie tylko. Oła.
No wysyła, wysyła niby coś tam, no ale to, to, to jeszcze nie jest to. Ile tutaj ma... Nie, nie. On na pewno już się szykuje na tego. Albo na obronę tego miejsca, gdzie są surowce. Albo na atak na y, szczura, bo on tak normalnie trzyma tych miotaczy bomb ogniowych. O, patrzcie, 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 wykrakałem. Wykrakałem, wykrakałem. Dobra, weźcie tutaj podjedźcie.
Wykażcie się męstwem!
Dobra, co coś czuję, że... Tak, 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 to jest chyba już na, na szczura. To jest już chyba atak perfidny na szczura. I o to mi chodzi. Bardzo mało zostawił w tym zamku wojska i to jest akurat moja chyba na razie jedyna szansa na dobrą sprawę. Aczkolwiek, ja wiem, czy to na szczura? Może. Nie no, no na szczura, no po co by inżynierowie byli tutaj, jakby bronił tego miejsca na... E, tego miejsca z, minero, z minerałami, nie wiem jak to się nazywa normalnie, jak to nazwać. No nie wiem, takie miejsce, gdzie jest marmur i ten. I wiecie co.
Nie masz wystarczającej ilości
Marmur i żelazo.
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, podejść tutaj. Okej. Dobra. Atakujesz go? Atak... Aha, oni chyba czekają na tych swoich Arabów, tak? Teoretycznie to same jednostki strzelające nic tam nie zrobią, ale widzę, że... Ała. Kurczę, się coś kopie w tym biurku, nie wiem. E, że widzę, że ten szczur też jakoś chce się obronić, bo już troszkę wiecie, widzicie zresztą sami. Wojska na zamku przyszykował, więc... No o, ruszyło, dobra, dobra. Ja za ten czas już, o. Proszę was bardzo uprzejmie, dobra. No, no, dobra. No, weźcie. Kur, co tu już tych, tych nie ma? Aha, dobra, spoko. E. Lajcik. Normalnie light, że hej ho. Dobra, chodź tutaj. Już chodźcie tutaj.
Ciężka ta zbroja.
A katapulty niech idą tutaj.
Katapulta uruchomiona.
Dobra. Dobra, dobra, dobra. Niech atakują już go. O, już, już swoimi tymi łucznikami.
Mój pan domaga się twojej natychmiastowej pomocy.
Chociaż nie. Dobra, idą moje wojska, super.
Wiadomość od Saladyna. Moje siły zadały ci kolejne uderzenie. To początek końca, mój przyjacielu.
Co? Co ty gadasz? Jak?
Katapulta uruchomiona.
Wojownicy do ataku!
Dobra, dobra, dobra.
Katapulta uruchomiona. Przygotować
Dobra, i teraz. No co jest?
Przygotowana do miotania. Katapulta uruchomiona. Przygotować katapultę.
O, dobra, leci.
Pozdrawiamy!
Dawać tutaj.
Ci w ziemię! Jesteśmy gotowi!
Okej, już ma mało wojska. Ja w końcu też nie mam zbytnio dużo. Ale jak widzicie, atak na szczura jest już przeprowadzany, więc... No jakoś się broni, jakoś się broni. Mam nadzieję, że mi się uda teraz też...
Katapulta
Wiadomość od Saladyna.
Też tego.
Zobaczyć nieco bliżej. Nie mogę zabić twoich.
Dawaj, dawaj, jeszcze, jeszcze, jeszcze raz. O, właśnie, dobra. Podjechać teraz szybko, podjechać. I rozwalić bramę.
Wiadomość od Saladyna. Łajno wielbłąda! Zaprawdę jesteś cierniem w moim boku.
Katapulta przygotowana do
No i kurczę, chyba za szybko tym swoim wojskiem tutaj poszedłem, no ale... No mniejsza o to.
Sytuacja rzeczywiście
Nie, czekaj, cofać się, cofać się, cofać się, cofać się.
Może trzeba zmienić plany.
Ile jeszcze zostało? No to już końcówka bramy jest. O, teraz. Dobra, poszło. No, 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 gdzie? Dobra, wchodzić. Chyba będzie już... Chyba już będzie koniec, coś mi się wydaje. Dobra, a jak wam się nudzi, możecie to zniszczyć. I co, broni się? Uuu, dzielny jest. Dobra, dobra. Nie wiem, czy da radę, ale... Co ci płonie? A, znowu to mi podpalił? O, żeż ty. Dobra, o patrzcie tutaj, tutaj patrzcie teraz. No to jest normalnie poezja, nie? Dobra. Co tam u mojego sojusznika? No jakoś daje rady, chociaż, chociaż no. Wiecie, może zdążę, może, może zdążę. Mogłem mu podesłać tych samuraj do niego, no ale... Mi byli bardziej potrzebni. O, patrz, teraz jak wbiją zaraz na zamek, to będzie. Kur... Czyste, wiecie.
Potrzeba kamienia.
Poezja.
Potrzeba kamienia.
O, i teraz patrzcie. No. Dobra.
Wiadomość od Saladyna.
Jest, mamy Saladyna.
Wiadomość od szczura.
Patrz, da, damy radę. Jeszcze go chyba ocalimy, co? Patrz, jeszcze ocaliliśmy, kurczę, szczura, normalnie, pięknie to było. Super. Dobra, elegancko.
Zwycięstwo!
No, patrzcie, tutaj statystyki też bardzo fajne. Nie powiem, nie powiem, Saladyn miał trochę tego wojska. No ja też, no dobra, lecimy. Dobra, to by było na koniec w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie go. Jego zresztą też. <laughs> No, mam nadzieję, że pomimo tych przejęzyczeń, tego jąkania w ogóle, które jest spowodowanym dlatego, że już nagrywam to drugi raz i mam, że tak powiem, godzinę w mordzie tak naprawdę w gadaniu, to i tak y, uważam, że misja była ciekawa dla was, jak i dla mnie, bo dla mnie była naprawdę ciekawa i myślę, że was aż tak zbytnio nie zanudziłem i tak mniej więcej interesująco poprowadziłem ten odcinek. Także mam nadzieję, że będziecie czekać na kolejne odcinki w moim wykonaniu z tej gry. Także nie pozostaje mi nic innego, tylko pożegnać się z wami, podziękować za, wam za oglądanie tego filmu. Dziękuję. No i na razie, cześć, mój dla was Cytrus, siemaneczko, cześć.